Witajcie, drodzy subskrybenci. Obiecane wejście do wody. Zobaczymy, jak będzie szło. Ostatnio było ciężko. I dzisiaj nie jest lepiej. <laughs> Też jest zimno. Także jeśli komuś z was jest teraz zimno w stópki, niech sobie założy ciepłe skarpetki, bo tutaj naprawdę trzaska mrozem. O, a dzisiaj chyba, nie, jeszcze nie wiem, może zrobię krótkie wejście z zanurzeniem głowy, może sobie chwilę postoję, może wyjdę po chwili. Dzisiaj tak trudno powiedzieć, szkoda, że słońce zaszło, bo jak wyjeżdżałem rano, to jeszcze tak słońce pięknie grzało, że miałem nadzieję, że mnie tutaj chociaż trochę opali, ale już jest za chmurami. Zobaczcie. Piękne widoki nad jeziorkiem. O, a ja już właśnie zanurzyłem genitalia. Czyli pierwszy najgorszy punkt. A teraz tylko tłuściutki brzuszek. Ej, niby mam tam tyle tłuszczu, a nigdy nie czuję, jakby mnie to jakoś super grzało. O, ręce w górę. Ej. Lazarus Pit. Dół Lazarusa, czy tam studnia Lazarusa. Środek do długowieczności, przekonamy się. Albo zapalenia płuc, ale to nieprawda. Morsowanie jest całkiem spoko i pozytywnie wpływa na ciało. To już w sumie jestem w stanie potwierdzić i to powiedzieć. Ale jest dzisiaj spokojnie. Chyba jest mniejszy wiatr niż ostatnio. Ale na przykład widać, jak mnie gęsia skórka wzięła na ramionach. Nie wiem, czy to będzie widać w tej rozdzielczości. Ej, ostatnio nie wiem dlaczego. Filmy nagrywam, zdaje mi się, że w rozdzielczości HD. Prawie na pewno nagrywam w HD. A na YouTubie jak próbuję odtworzyć, to jest w 480. Trzeba nad tym popracować coś, bo mnie już to drażni. Chciałbym, żeby moi subskrybenci mieli najlepszą możliwą jakość. Czyli wy. Ej, wiecie co? Zaczyna się robić ciepło. Dziwne. No, może ciepło to nie aż tak ciepło, nie? Ale nie jest zimno. Myślałem, że będzie gorzej. Ostatnio jak byłem, ale wtedy biegałem około godziny, to było gorzej. A teraz nawet nie jest źle. Nawet spoko.
No, czasami trochę jest ciężko wyjść ze strefy komfortu. No, jak się tak na przykład śpi do 10 czy 11, no miło jest wtedy sobie posiedzieć w łóżeczku, w ciepłym domku, usiąść przed komputerem, zagrać w Wiedźmina. Przeszedłem Wiedźmina bez dodatków, ale przeszedłem. Miałem teraz dużo czasu dla siebie, to mogłem go wypykać, sobie trochę pogierczyć. W ogóle trafiłem sobie, doszedłem do wniosku, że mam bardzo mocno przykurczone, o ile teraz nie pomylę nazwy, przykurczone mięśnie w okolicach piszczeli. Nie wiem, czy kojarzycie, tam jest taki mięsień piszczelowy, który się zaczyna gdzieś, ma przyczep w okolicy kolana. Idzie tam koło piszczela, to jest jakiś tam mięsień piszczelowy długi czy coś, jakoś tak, o ile nie mylę nazwy. I on tak śmiesznie wchodzi, bo idzie od zewnętrznej strony koło kostki i się zawija i jego koniec się przyczepia jakoś na stopie. Także wiecie, jeżeli patrzycie sobie na prawą nogę, to z prawej strony kolana gdzieś tam się przyczepia, idzie w dół, jakoś koło piszczela chyba, koło kostki i się zawija, i tak jak jest prawa strona, idzie z prawej strony od kostki i się zawija w lewą stronę gdzieś powyżej pięty. Doszedłem do wniosku, że czuję, że te mięśnie piszczelowe, bardziej prawy niż lewy, mam dosyć mocno przykurczone i one ograniczają moją mobilność w stawie skokowym. Wydaje mi się, że łydkę jako tako mam dosyć mobilną. Przynajmniej nie ma tragedii, jak chodzi o mobilność w łydce. Tam jest całkiem dobrze. Natomiast w tym stawie skokowym wydaje mi się, że mam tą chęć do tego, żeby ta pięta się oderwała. No i to powoduje to, że w trakcie przysiadu następuje ta kompensacja w postaci... To powoduje, że kolano w trakcie przysiadu nie potrafi się wysunąć bardziej do przodu, a skoro kolano jest bardziej w tej linii stopy, no to biodro musi pójść do tyłu. A ja nie mam tak długiego tułowia jak Boguś i u mnie od razu to powoduje, że to jest znaczne zmniejszenie tego kąta między podłożem a tułowiem. Dlatego teraz postanowiłem, że w najbliższe jakieś tam 2-3 tygodnie spróbuję poświęcić na rozluźnianie tej grupy mięśniowej. Tylko że problem jest taki, tak jak patrzę na te mięśnie, w ogóle mało filmików na YouTube jak na razie znalazłem na rozluźnianie tych mięśni i widzę, że one są mocno jakoś tam poukrywane między tą kością a kością piszczelową. Więc będzie chyba ciężko do nich dotrzeć. Trzeba będzie kombinować, jak rozciągnąć, jak zmobilizować ten mięsień.
W piątek planuję zrobić AMRAPa. Może nagram filmik, jak się uda. W środę spróbuję zrobić AMRAPa w martwym ciągu. W czwartek przejdę się na masaż i tydzień deloadu zrobię. Bo akurat tak wypadnie. Może idealnie by było jeszcze zrobić piątkową klatkę i sobotni push press, ale w sumie sobie odpuszczę. Trochę skrócę, bo akurat mi tak będzie pasowało zrobić sobie masaż. I będzie całkiem spoko. Ale jest pięknie. Jest ładnie. Chyba nie mam wam już więcej do powiedzenia. Dlatego skupiam się na wytrzymaniu w wodzie. Na razie, drodzy subskrybenci.